Trzy przydatne lifehacki w Minecraft. Oczywiście nie zapomnij kliknąć czerwony przycisk na dole ekranu. Poszukując diamentów, na przykład w lawie, skorzystaj z rusztowań, aby zakryć lawę. Jeśli chcesz uchronić skrzynkę przed creeperami i TNT, wystarczy, że zalejesz ją wodą. Męczy ciebie budowanie platform na środku głębokiego oceanu? Wystarczy, że weźmiesz ze sobą lilię i postawisz ją na wodzie, a to rozwiąże wszystkie twoje problemy. Możesz wykorzystać sypki śnieg jako blok, na który można skakać z wysokości. Wystarczy, że położysz na nim dywan. Z kolei te krzaki służą świetnie jako alternatywa zwykłego płotu. To, co je wyróżnia, to że są ładne i żaden mob oprócz ciebie przez nie nie przeskoczy. Stawiając na blok ramkę, blok miodu i koral, uzyskasz naprawdę ciekawą ozdobę wodną. By zrobić okolice swojego domu bardziej naturalną, zamiast zwykłego dirta daj blok mchu. Najwydajniej palić w piecu lawą, dlatego na wideo zobaczycie, jak powinno się zbudować fabrykę lawy. Nie wyrzucaj sadzonek i nasion z farmy, zamiast tego wrzuć je do kompostownika, ale w taki sposób, jak widzisz na wideo. Umieszczając łóżko pod blokami, uzyskamy śpiwór. Ze skóry możesz zrobić zbroję dla konia, która wyróżnia się tym, że możesz ją farbować na jaki tylko chcesz kolor. Z kolei to jest bardziej ciekawostka. Mianowicie blazy można pokonać za pomocą kul śnieżnych, a endermany za pomocą potki wodnej. Szczególnie przydatne, kiedy jest ich dużo. Aby łatwo zabić endermana, po prostu sprowadź go do łódki. Pamiętaj, aby nakładać zaklęcia szczęścia na motykę, ponieważ zwiększa to zyski oraz jak dasz szczęście na łopatę, to zwiększysz szansę wydobycia krzesiwa ze żwiru. Aby nie marnować węgla na suszenie gąbki w piecu, zabierz ją do netheru i tam ją wysusz. Użyj krętorośli, aby bezpiecznie spaść z dużej wysokości bądź wejść na górę. Może i woda w netherze wysycha, ale za to woda w kotle nie. Jeśli użyjesz wędki i wsiądziesz na magmołaza, to będziesz mógł go ujeżdżać, pozwoli ci to na bezpieczne przemieszczanie się po lawie. A więc pierwszy lifehack po powrocie tej serii będzie podłożenie ogniska do jakiegokolwiek spawnera, mob grindera i tym podobne, bo jest to dobre rozwiązanie, aby szybko i łatwo pozbyć się automatycznie mobów. Jeśli twój portal został zniszczony, a jesteś w netherze bez krzesiwa, to postaw łóżko, osłoń się blokami i w ten sposób go odpalisz. Nie wyrzucaj zgniłego mięsa, bo możesz je wykorzystać do handlu z villagerami albo aby nakarmić swojego psa.